Siemaneczko, z tej strony Questreq. W dzisiejszym odcinku będziemy brać pod lupę zestaw e, Wojownicy i Królowie Czarnej Pantery. Widziałem tam trochę właśnie na YouTubie, pooglądałem czy są jakieś gameplaye z tego. Z tego co zobaczyłem, to było tylko coś od Rafy, ale on nie nagrywał gameplaya z każdego skina, tylko nagrał tam Czarną Panterę bez plecaka ze zbierakiem od Taskmastera. E, jakby ktoś nie widział trailera, to może sobie teraz zobaczyć. Teraz zobaczyć. Dobra, to za chwilę się widzimy. Jak widzicie, jestem już Czarną Panterą. Tylko gdzie mam tą jej emotkę śmieszną. Pewnie ją widzieliście, o dobra. Dobra, to się widzimy już w giereczce. To polecimy sobie na zameczek przy Potnych Piaskach. Lotnia, właśnie, lotnia do surfowania. Tylko tak się rozkłada, jak sami widzicie. Jestem już na miejscu, jak widzicie, widzowie. Jakiś N P C tu się kręci, ale on mnie nie interesuje na razie. Zaraz sobie do niego podejdę. Pierwsze, co mogę zobaczyć o tej Czarnej Pantery, to to, że po prostu przez tą pelerynę wydaje się mega ulanym skinem. Ale tak gdy na to spojrzeć, nie wiem, jak to mogę pokazać, nie? Nie no, ale tak to tak mega, jakoś mega ulany to on nie jest. O chłop, siema. Ez? Czemu mi machał kilofem? A ten co? A ten może ulepszać bronię. Odkryj w pobliżu skrzynię skarbów. Mm, zlikwiduj gracza. Zniszcz beczki siorbu. Szukaj skrzynię. O, mogę. To, ej, ale kombo to teraz zrobi. Patrzajcie, widzowie. jeden na trzy. dwa na trzy. I trzy na trzy.
Oczywiście Czarna Pantera posiada dwa style, czarny i ten właśnie z tym swoim pancerzem. Ja osobiście właśnie bardzo, wolę bardziej taki styl. Po prostu bardziej mi się podoba. Posłuchajcie w sumie trochę tych zbieraczków też. Rozwalę sobie takiego na przykład złamego. No takie po prostu jakby brzytwy, nie wiem jak to określić wam mogę. O, tu na pewno ktoś był. Chłopie, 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 gdzie ty jesteś? Tam jakiś N P C sobie chodzi. I chłop. Gdzie ty jesteś? Śmieszny człowieczku. Skąd to wiedziałem? Widzowie. Bambonery o jakiś. Ty gdzie on? Nora, widzowie, ja już nie wiem. O, jakiś gnomek. Gdzie jest tam ten chłop? On gdzieś tu był. Dobra, idę dalej. O, są dymy, są dymy, są dymy. Co? Bo to dwóch nobów z taktikalami, dobra. Widzimy się w nexcie. Jeszcze w sumie nie wiem, gdzie polecieć, ale sobie myślę, że polecę sobie na bazę Snowmando, bo czemu by nie. Zobaczycie sobie zaraz do niej kozacki glider. Patrzcie, jaki ma glider. Tak wygląda jej glider. Kozak. Ale widzę, że jakiś oponent leci. Jeszcze mam moją lotnię od Master Chiefa. Złodziej walony na łeb. Dobra, dwóch chłopów leci. Wydaje mi się, że lepiej tam nie będę leciał. Tylko przelecę się tutaj na ten. Bazę astrologiczną, czy jak to się zwie. Dobra, skrzynka. Szybka, szybka skrzyneczka. Jak widzicie, jej zbierak jest reaktywny. Po uderzeniu zaczyna wam świecić.
I powiem wam tak, że ten zbierak działa też w taki sposób, że nawet nie musicie w cokolwiek trafiać, żeby wam zaczął się świecić. Widzicie, możecie nawet pomachać, to wam się świeci. E, zbieraczek spoko. Wiecie co? Postanowiłem sobie zagrać z tym taktikalami, ponieważ te noby z taktikalami zaczęły naprawdę mega irytować. Chłop się tutaj splaszuje. Ty w budynku chyba jesteś. Dobra, S. Kto gra z począ pompą dwa K dwadzieścia?
Nie powiem, żeby to obejrzał.
A, ale nieźle, nieźle. Niezła próba, powiem. Ale jak nawet wychodziłem z tego budynku, to było widać, że ten, że te drzwi tutaj były otwarte, co nie dlatego było łatwo się domyśleć, że chłop tutaj siedzi. Oczywiście Supergirl to posiada właśnie też dwa style. Taki właśnie naładowany, taki dowalony, bym powiedział, jestem celem, tak? No to zlecenie rozpoczęte. Super, super. Mm, I ma ten swój normalny styl, taki defaultowy, taki bez właśnie tego podświetlania, ale ten podświetlanie po prostu bardziej kozacko wygląda i pasuje bardziej do glidera. Dlatego jestem bardziej zwolennikiem tego stylu. Dla koci nie idę z doświadczenia, bo wiem, że znowu jakiś pseudo-tryhardzik mnie zabije. O chłop. To aktor. Dobra, łatwo. Widzicie, na cienia, bez cieni już o wiele łatwiej, łatwiej się gra. Według mnie przynajmniej. No to chyba na pewno był aktor, bo zobaczcie na tę ścianę. Zagrożenie trzymam. Jest mega blisko. Teraz żałuję, że mam ten świecący styl, bo widać z kilometra pewnie.
Za tobą jest.
No, możliwe, że jest za mną. Bo teraz zagrożenie dwa. Teraz jeden. No on musi być gdzieś na kocim. Tak mi się wydaje. Albo gdzieś blisko gasnących. Ale zaraz minie zlecenie, tylko dwie minuty i dostanę trochę golda. O dobra, już co mnie zaczyna sprayować. Już chyba widzę mojego oponenta. Ale żywy pestki mi trafił, takie ładne. A on myśli, że ja go nie widzę, serio? To jesteś tu headem czy tu headem? Aha, że mi wzięło P M A? Aha, czemu mi tepnęło? Aha, dobra. Ej, czemu w dwóch do mnie biją? Co to ma być za teaming? Leję na was ciepłym moczem, frajerzy dęci. No halo, policja.
Kurde, ale że ja się zabudowałem samemu. No aha! Pokczamp, widzowie. Pokczamp! Pokczamp! Czy snajperinio jakiś śmieszny. Aha, dobra, ja się poddaję, ja się poddaję. No, nie, ja dupiam. Te... Ja pierdzielę, ta myszka jest do bana! Tutaj ten frajer. Co tu robisz? Brawo cię. Snajperinio. Przeładuję sobie tego, teka. Już tu odpalił, bo ten chciał. Dobra, frajerze, masz dojazd. Aha, dobra, super. Super! Super! Brawo, Epic! Brawo dla debili! Naprawdę brawo! Jesteście takimi idiotami, że pozwalacie na takie błędy w grze. Nie wierzę w was. Dobra, lecimy do nexta. Więc dobra, widzowie, podejście do Last Mastera numer dziesięć tysięcy sto dwadzieścia pięć. Kurde, mam już dosyć go nagrywania, już go naprawdę tyle już nagrywam, że mam naprawdę tego dosyć. E, więc dobra, Taskmaster. E, bez glidera, e, plecak e, reaktywny z wyciąganiem tego swojego mieczyka, a tu właśnie ten swój mieczyk kozbierak. E, skinek niedopracowany, Epic go totalnie opluło, podsumowując go tak szybko. Pokażę wam tylko animację jeszcze uderzania jego mieczem, ale to już na miejscu. Pokaż mi to. O, epicka. Nie mogę go jeszcze zrekrutować. Zaraz najpierw zlecenie. E, traf w głowę. A sobie mogę spróbować. Snajperkę wykupię. Ehm, I go zrekrutuję jeszcze sobie. Dobra. Więc generalnie, e, jakbyście chcieli zobaczyć, to animacja uderzenia wygląda w ten sposób. U tamtej babki z The Walking Dead wygląda w taki sposób. W taki sposób. Więc jak widzicie, różnicy dużej nie ma. Dlatego moim zdaniem się totalnie nie dopracowali i opluli tego skina. To sobie mogę sobie podnieść, tak? No gdzie jest frajer? Ale że nie dostał? No wychyl się. Dobra.
Ale tu się dojeżdżają. No. No co ten w ogóle N P C robi? Ale że nie dostał? sto dziesięć. Leży. S-Club. Tam jest kolejny. Dobra, niech ten bot ze mną idzie. A jedę sobie po lucik. No gdzie jesteś, frajerskie ścierwo? Dobra, ja do ciebie zajdę, skoro ty nie chcesz do mnie. Witam. Elo. No to chyba jest rip, widzowie. Chyba że zrobię to tak. O! Mój N P C mi pomaga. Aż maca nie mam. No spadaj, głupi N P! Dobra, jak widzicie, N P C tu w ogóle nie opłaca się wynajmować. Kolejne, kolejnego tysięcznego podejścia nie będę do tego gówna robił. Mam już dosyć tego gównianego skina, mam dosyć już grania tym skinem. Nie polecam wam do, w ogóle tego skina, ale mogę wam polecić tą e, Kapitan Marvel e, oraz e, Czarną Panterę. Widzimy się już w lobby. Mi pomagają. Dobra, jestem w lobby. E, zmienię tego e, tak gównastera. Dobra, nie nawet go ob-, obrażać, że jest taki gówniany ten skin. Taki pechowy. On jest powinien być nieudacznikiem, a nie jakiś drift. Będę wam bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, że tego nie robicie, oraz udostępnicie filmik moi-, swoim znajomym. E, maraton filmów trwa. W jutrzejszym e, filmie będę st-, e, no wrzucę wam filmik z tego Kita, nie zapraszaj mnie. Wrzucę wam filmik z, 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 z pakietu Mroźnych Legend, takiego właśnie teraz widzicie drifta. E, no, będzie ciekawie. E, pojutrze będę potrzebował paru znajomych, żeby nagrać filmik z trollowania, że jesteśmy niewidzialni w Fortnite. Będę bardzo wdzięczny za pomoc. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia do następnego odcinka i cześć.